Czy porozumienie samorządowe popiera starostę i czy będzie on starostą do końca kadencji?
Nie mam jakichś wyraźnych sygnałów, ja przynajmniej nie są mi znane, z których by wynikało, że pan starosta nie będzie starostą. Nie mam takich sygnałów, natomiast co dzieje się w kuluarach i jakie ewentualnie mogą być pomysły, to czas pokaże.
Czyli było to tylko chwilowe takie zamieszanie, chwilowe przesilenie i to już się skończyło, kiedy starosta mówił kilka dni, 2 tygodnie temu o swoich planach na następny rok, to jest pan przekonany, że on rzeczywiście te plany będzie mógł zrealizować, będzie miał taką możliwość, ma poparcie pana, ma poparcie porozumienia samorządowego?
Wszystko ma swój czas. Jestem członkiem pięcioosobowego zarządu, więc w naszej współpracy nie zauważam jakichś takich przesłanek, które by mogły świadczyć o tym, że nasza współpraca jest zła. Pan starosta Tamas jest starostą, jest przede wszystkim urzędnikiem odpowiedzialnym, więc myślę, że wie, co mówi.
Trochę mnie zaskakuje to, co pan mówi, dlatego, bo no, nie jest tajemnicą, że to właśnie tutaj brak akceptacji dla niektórych jego decyzji, o czym mówił w swoim tutaj oświadczeniu, był powodem jego wydania i tego, że oddał się tutaj do dyspozycji, jak to określił kilka tygodni temu, do oceny radnych Porozumienia Samorządowego, argumentując to, że nie wszyscy zgadzają się tutaj z niektórymi jego trudnymi decyzjami. Z tego co wiemy, chodziło przede wszystkim o kwestię oszczędności.
Panie redaktorze, nikt z nas nie jest doskonały. Sztuką jest wskazać również i błędy, które popełniamy. Odnosi się to przecież do każdego z nas taka sytuacja. Natomiast mądrością słuchającego tych uwag jest po prostu uwzględnienie ich.